Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, a to jest oczywiście kolejny odcinek z Dead by Daylight No Perks, No Items i jest ze mną Tomek
Jestem.
i gugagejmerka.
Jest tu.
Intro.
Kończę.
I jest jeszcze Davidowski.
Jestem.
Jestem. <laughs> Aha, teraz ty.
O, nawet podwójnie się odezwał.
A.
E, także słuchajcie, kontynuujemy dalej nasze No Perks, No Items, bo to poprzednie to była porażka.
No lepiej nie patrzcie.
Tomek ma nauczkę, czego nie robić.
A, znaczy nie, mi się podobało, śmiesznie było.
Tomek ma nauczkę, czego nie robić. I zobaczymy. <clears throat> Ja chcę tylko coś powiedzieć, pani Agnieszko, wiesz?
Pani Agnieszko, to już oficjalnie.
O. <gasps> Nie, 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 nie. O Jezus.
Hm.
No bo ja, oh my god, dobrze.
Powiedz mi jeszcze, że miałaś jakieś perki.
No oczywiście, bo nie wyłączyłam, tylko postać
<laughs>
O Jezus.
przełączyłam. No co, no byłam zajęta chwilowo.
Ja mam. Ja jestem
Nie.
Panie Davidowski, ready.
przygotowany.
Indeed. A cyk.
Halo.
Może coś robi. Albo go nie ma. O. Nie?
Czekajmy wszyscy.
Albo zasnął.
Może się obudzi.
<laughs> Może tak długo czekał, no bo tak długo czekałaś, że
No co z nim?
Ready.
zaczniemy.
Day.
No bo jak ten, jak go nie będzie, no to będziemy musieli cyk, cyk.
No patrzcie go, no.
No nie ma go pewnie, bo za długo cyk, cyk.
Ale dał ready wcześniej.
Kiedy wcześniej? Dawno temu?
No wcześniej, wcześniej dał, no.
Oh, Davidowski.
Ty chamiu.
No.
No.
Nareszcie się obudził.
A, widzi.
Także moi drodzy, my wam też, jak tutaj się jeszcze nam szuka, to przypominam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Wpadnijcie też na socialki, linki macie oczywiście w opisie i Aga gdzie?
Dwa. O.
Indeed.
Tak.
Jak myślicie, obstawiacie? Damy radę? Nie damy rady?
Nie.
Dam rady.
Nie, teraz, teraz jest ciężko, co ty?
A, ja na pewno nie mam... Aha, już nie, na pewno mam, nie mam. O, daję okejkę.
<laughs> No, to ja też dałem. Wszyscy daliśmy. A Davidowski.
<laughs>
Mm.
Mm.
Mhm. Indeed.
Kiepsko to widzę. Bardzo kiepsko.
Na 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 na. Na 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 na.
Ty, góralskich lasach.
Na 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 na.
Opalamy się.
Du, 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 du.
Ja bym poprosił podpowiedź, jaki będzie killer.
Walka z mózgiem operacji.
Whiskers, Whiskers.
Mózg operacji potrafi wykonywać pęd...
Aha, mózg operacji będzie.
Masz mózg operacji napisane, Tomek?
No.
Mhm, tak.
Ja pierdzielę.
Tak, dobrze, Whiskers, nie, nie Tomka tam.
Whiskas.
Znowu ten ciul?
A.
Aha.
No, jest mózgiem operacji, Tomku.
To było mi miło. Mam nadzieję, że wam się podobało menu
<laughs>
Pewnie jeszcze dostaniemy jakąś małą Yamaokę i będzie w ogóle pozamiatane.
główne. Mhm.
Tak.
Tak. To...
Jama bez oka.
Wiesz, jak na mało i szybko moją kreskę znajdzie?
Znowu będą remake.
A to jednak masz?
To jest aż tak wielka?
To jednak masz, Tomeczku?
Co?
To widzę, że ma, ma duży przebieg.
No, moja postać robi kreski.
<laughs> Moja postać. A jak ja kiedyś powiedziałam? Ej, bo odpalał mi moje kreski.
Ojej, moją, kres- moją kreskę.
<laughs>
Niech to już tak się utorsamił, utorsamiła, utorsamiłaś?
Utożsamiłem.
Czekaj.
Utożsamiłaś.
Ja to się, ja to się odmienia.
Tomek, masz... Powiedz, powiedz, że masz tytuł.
Utożsamiłaś.
Utożsamiałem się.
No i skąd wiedziałem, że będzie małoka?
No, Wojtek!
Ja przestanę cokolwiek mówić. I to jeszcze mała.
No.
<laughs>
Kurwa.
Kuźwa mała.
Są geny zablokowane oczywiście.
Serio?
Aha.
Co?
Ale ta postać już nie jest taka sexy.
No nie. Ale jest mniej widoczna, Tomeczku. A czasem jak bycie mniej widocznym <laughs> chyba jest lepiej.
No i co z tego? Ty, idę do szafy, ale będzie dziewica.
No sprawdź, czy jest dziewica, no.
Kurde, a wyobraź sobie, wchodzisz do, do szafy, jesteś dziewica.
<laughs>
<laughs>
No nie, Tomku.
Nie.
Tak nie działa.
Ej, no jest gdzieś przy mnie.
Bądź.
Wypieprzaj stąd. To doszedł, przy szafie.
Niech ciebie wiedzie. Ja.
Wojtek, to ty?
Nie.
W szafie? Gdzie?
No wyszedłem.
O, to ty! Cześć! A ja mówię, gdzie ty siedzisz?
My z Davidowskim czekamy, aż się gen odblokuje.
Ej, ty w dziewicy byłeś, ja pilnuję.
Ale wiecie co, my powinniśmy zrobić chyba ten gen najbardziej strategiczny na środku.
No to zapraszam cię, Wojtku.
No, jak to jest zablokowane.
A nie, wy też tu jesteście!
Ja pierdolę.
<laughs> Halo!
Czekajcie, ja se, ja se psikacz wezmę.
Już bierzesz psikacz?
A co? Będę z lokierem ganiać.
Nie chcę nic mówić, ale no, nie, nigdzie nie poszłam, bo on tu lata.
Gdzie ty, Aga, tam poszłaś?
Weź!
Szuka, szuka, szukam.
Odsuń się.
No gdzie?
Chodźcie na górę, kuźwa, czubaki.
Idź na górę. Ty chcesz nas na minę wcisnąć, nie?
Robię gena. No robię gena, ty. Jest jedna, jedno wolne miejsce. Zapraszam.
Cześć, Tomek.
Mhm. Wojtek chce mnie poświęcić.
Nie, nie, ja tu z Davidowskim.
Mucha idzie?
Mhm. Czy, czemu już idzie?
Ale długo są poblokowane te geny.
No. Poszedł za twoją krechą.
Kurwa!
<laughs>
No odblokowuj się, genie!
Don't touch my kreska! Aga, weź go na siebie.
Zapierdzielimy z tym genem.
No kurde, zmień sobie krechę, no!
Ej, jak długo te geny mogą być zablokowane?
Kurwa, piwnia! Ja dupcę.
Właśnie nie wiem, jak długo, może ma jakieś przedłużenie.
Przedłużenie mówisz?
No. Ej, pisnę, przysięgam.
Wiszę w piwni.
Coolman.
No widzimy.
Tomek. Chyba u góry jest.
Na pewno na dole.
No zregresował ten gen.
<laughs> Ty jesteś na dole. <clears throat> Cześć.
Dobra, idę po Tomka.
Jestem.
Dzięki.
Jezus!
Aha.
Kurwa, już jestem narażony. No spierdaczaj, kuźwa, srako.
O, nie są.
Nie gram, ej, bez kitu, nie gram no perks, kuźwa. To jest porażka.
Gibeona nawet nie ma.
O, pierniczy, chociaż jeden gen zróbmy.
Idę na dół.
<laughs> Nie wiem, czy zrobimy chociaż jeden.
Ja mam już trzy czwarte.
Patrz, jaki grzyb tam siedzi w rogu. <laughs>
Gdzie jest Wojtek?
No grzyb siedzi.
Poszedł?
No poszedł, no, ale będzie miał narażone.
Dobra, zrobiłem gena jednego, przynajmniej honorowego.
Wała wiła, Tomeczku.
No i fajnie, no jest za mną, jest za mną.
Czekaj, ja zaraz ci ciągnę, tylko wezmę skrzynkę.
Mhm. Dobrze.
Nie, zostawił mnie. On mnie nie follow.
On mnie nie follow.
Żydowskie. Dobra, i beka.
Nie masz narażone?
Nie.
Patrz, trzy, dwa, jeden, dostaję w piej.
Robię w tym domku.
<clears throat> Dobrze. Widać, ktoś do piwni pójdzie? A tak.
Opalamy się.
<laughs> Na, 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 na.
Nie, no to, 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 to.
Na, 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 na.
Banana.
Na, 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 na.
On poszedł zupełnie drugą stronę.
Na, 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 na. Może do mła?
Ciągam. Jestem narażony. Dlaczego tym razem?
Na, na, na. Na, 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 na. Ja to tylko będę śpiewać. Co można powiedzieć więcej?
Dlaczego tym razem mi wpadł narażony? Mogę wiedzieć dlaczego, a wcześniej nie?
I don't know.
I don't know. O!
<laughs> Tak, zgodne małżeństwo.
Dobra.
No bo mam teraz bliską konekcję. A może tak mnie też? Dziękuję.
Ale no, chciałam, tylko złapało. A to ty?
A to ja? A to nie poczułaś moich palców?
A to ja?
No nie.
Wiesz co?
Palce nie palce.
Są magic finger.
Ale zobaczcie, że się nie ładujemy wszyscy.
Sikwigo.
Tylko ten, kto kogo dziabnął.
O nie, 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 nie. Tomku. Chodź.
Więc tamten musiał mieć dobre dodatki.
Poszedł za tobą, robię gena.
O kujwica. Mhm. Ja tutaj lupę mam.
A to nie w budynku? Aga, ja tu mówię, że tu gena robię!
No to pa... No, ale przecież mam lupę.
Ale lupa ty!
No weź, Aga! No i co zrobiłem? <laughs> Weszłem do szafy!
Kurwa, żartuję.
Kurwa! Wychodzę, ej, nie gram w tą grę.
<laughs> Idę po Dawidowskiego.
Kuźwa, nacisnę sobie spację i wlazłem do szafy. Przy nim.
Brawo ty, brawo ty. A czemu on Dawidowskiego położył i przyszedł do nas?
Nie gram w tą grę, nie umiem w to grać.
Nie wiem.
To nie jest gra dla mnie. Mam strogla.
Znaczy inaczej, grać można, ale nie no perks no items, bo...
To jest tragedia.
Ale wiecie, wy lubicie, jak my mamy pod górkę mocno, więc...
Tak. Im bardziej źle, tym lepiej dla nich.
Tak.
Że nawet z perkami mam pod górkę.
Ale wiesz, z perkami jeszcze jesteś w stanie coś ugrać trochę, a tutaj to jest totalna lipa.
Tragedia.
Wojtek, przy, to jest mój trzeci mecz i ja czuję, że nawet jakby
Tutaj tak naprawdę... Aha.
Aga, pójdziesz po Tomka?
Mordulec miał wyłączony monitor, ja bym przegrał.
No jak jestem dziabnięta.
O Boże, jesteśmy tutaj.
Aha. I tu jestem.
Dobra, to rób gena, ja po niego pójdę.
<laughs> Aha.
Tam z tyłu za tobą jest skrzynka zwykła, więc zobacz, czy tam jakiś, jakiegoś itemka nie masz.
Dobra, cool man. E, poszedł w stronę Tomka.
Idę po Davidowskiego.
O, nie trafiłem.
Noż kurde, koleś, zostaw mnie.
Krew mi się kończy.
<laughs> Trzy, dwa, jeden.
Tararirarara. Żegnajcie, kompanowie.
No, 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 no.
No jakim cudem, no. Ja popierdzieli mnie z tą grą.
Oj, narażona. Szkur. Narażona ona. <laughs> Kuźwa Davidowski się psiuka tej.
Najbardziej denerwująca rzecz w moim zdaniem w Dead by Daylight to są hitboxy. To jest najgorsza rzecz, jaka może być.
Ej, kuźwa, zrobiłem gena, to powinienem pipkę dostać.
Pipeona. On tu idzie.
Pewnie Barbę ma. Może.
Kuźwa David, David, David.
A, Wojtusialke.
Idź ty sraczko.
To lipa, to teraz pójdzie pewnie za Davidowskim. Zostawił mnie.
Nie, bierę mnie, bierę mnie.
Davidowski biegnie w stronę Wojtka. W stronę promyku nadziei.
Cholera, już i tak pójdzie.
Ale on szybko, ale on szybko dojdzie tutaj.
Mówisz?
Tak. No bo on ma ten swój skok debilny, no.
<laughs>
O, patrz, już, już ładuje.
<laughs>
On ma skok, to szybko dojdzie, no super.
Ale nie, tun ale nie tuneluje.
<laughs> O, super, super.
Bo poszedł za Davidowskim i zostawił.
Aga, przestaje skakać.
Mhm. <laughs> O, ale wjechał, ojej.
<laughs> Boże. Uuu, żeś dostał.
<laughs>
No i oczywiście dokonaj wyboru, bo przecież...
Kuźwa dziewic. Nie, nie, Boże, co już tą dziewicą?
<laughs>
<laughs> I to je.
Ty już dziewic szukasz.
A ty. Niepotrzebny.
Davidowski papa.
No to pa.
Nie, to powinno być mózg operacji, mówi papa.
No nie, no właśnie to... No w sumie.
Papa.
Hmm.
Pa, pana Gugarę. Prosto mu na twarz.
Myślę, że mnie odblepuje.
O my god.
No dobra,
O, co?
O my god.
walić to. Giń mnie, kuźwa, bo już nie mam siły.
Aga cię gra tak jak ja.
Nie, po prostu bez perków to jest totalna katastrofa.
No jest bardzo trudno, zwłaszcza jak się nie ma, nie wiem, licznik i tej całej reszty, nie?
Papa.
Wojtek, klapa. Dawaj, klapę.
Próbuję.
Dawaj, klapę.
Ale widzisz, Wojtkowi nie pisana była dziewica.
No nie.
Ale pak, tu się mu gdzieś klapa to zryspacz.
Dawaj, klapę.
Tak, prawda.
<laughs> Wiesz, że powiadomienie dajesz mu, jak się psikasz?
Aha.
Tak?
Tak. I ma teraz te takie obręcze. No i właśnie już wie, że tu jesteś. <laughs> Wojtku! Daj mu psiuk-, daj mu psiukacza.
Mogę?
Może będzie miłe. Ej, może to jest ten sam! Tamten też tak stał.
Nie, no.
O, ty chamiu.
U. A cię przydusił.
Nawet nie będę, już nawet nie będę wiglować.
Chamiu!
O, ty pasztetówko.
Mm, no to jest... O nie, naprawdę.
D B D.
Słuchajcie, jeżeli mam być z wami w stu procentach szczery, D B D zrobiło się masakrycznie trudne.
Jest trudne, no.
I, i to nie jest kwestia tego, że powiedzmy my nie mamy skilla, bo coś tam umiemy jednak, ale nawet czasami jak oglądam tych takich e, gdzieś tam na Twitchu kogoś, czy ktoś jest surwem, czy ktoś jest killerem, to jedni mówią, ci co grają killerami, że mają dużo łatwiej teraz, a ci co grają
Było trudne.
No.
surwami mówią, że mają teraz dużo trudniej.
Tak.
Więc y, jak już wcześniej były problemy z killerami, tak na dobrą sprawę, no tak teraz jest jeszcze gorzej.
Indeed.
I była barba, no to się nie dziwię, że nas widział.
Mhm.
O Boże.
Ja nic nie mówię.
Masakra. Ale dobra, słuchajcie, to y, myślę, że na dzisiaj to będzie koniec. Pójdźmy out z No Perks, No Items.
Do stajenki.
Tak,
<laughs>
Dostaję.
więc w następnych odcinkach no to mamy do powtórzenia Adepta na pewno, więc już gramy z perkami, ci co tam, oczywiście ci co nie wbili.
Mhm.
A wszyscy wbiliśmy czy nie?
Mhm. Nie, na Rebece nie mamy.
A, na Rebece chyba nie mamy.
No, chyba.
To tak, no to będziemy powtarzać, ale to zobaczymy sobie w następnych odcinkach. Także e, za dzisiaj wam dziękujemy, była, z, była ze mną Agnieszka, był Tomek i
Było.
Byłem.
Dawidowski.
Byłem.
Byłem.
<laughs> Co to było?
<laughs> No zmieniał głosy, no.
Takie, takie najdalsze zakątki i krtani widzę wyszły z ciebie.
Tak.
Może ten demon indidowy wyszedł.
Tak. No może.
Może tak być. Dobra, ale my wam za dzisiaj dziękujemy. Trzymajcie się, cześć i
Pa,
Pa, pa.
pa!
pa.